Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony NΙKOM i dzisiaj jesteśmy z julshie i będziemy grać Survival Terraria, więc zaczynajmy.
Siema.
Jak widzicie, najpierw będziemy kopać drewno, jak zwykle. Jak będą jakieś szumy czy coś, to przepraszam, ale niestety musi tak być. No i akurat będzie pierwszy odcinek tego typu na moim kanale, z gier jakiś. Więc jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę. 5 lajków i kolejny odcinek. Jak widzicie, my sobie będziemy kopać drewno jak na razie. Ty idź kop tam dalej, a ja zrobię tutaj coś
Trochę. Dobra, stworzymy sobie crafting, powiem, <laughs> tak jak w Minecrafcie. Pierwsze, co sobie zrobimy, to mieczyk lepszy. Na razie po co mi łuk, łuk jest bez sensu. I chyba tyle. Wiecie, co jeszcze będziemy robić domek, więc ja chyba zacznę robić, a julshie będzie ścinać drewno, dobra? Będzie ścinać drewno. Ja zrobię tu jakiś malutki domek. Tutaj Jake nam trochę przeszkadza, ale trudno. Nie będzie taki spory. Zobaczymy, czy starczy, żeby było to porówno. To gdzieś tutaj chyba będzie, nie? To chyba będzie porówno, ale zobaczymy, trudno. Zrobię dwa takie pokoiki. Trochę chyba będzie mniejszy, więc to zwiększymy. Oj, powiadomienia przychodzą. Trochę większy, ale nic się nie stanie. Tutaj przeszkadza. I dobra, wykopiemy sobie teraz tutaj. Robimy sobie drzwi. Pierwszy raz widzę fioletowego wilka. O nie, zabił mnie. <laughs> Dobra. Dobra, więc teraz zrobię ścianę i może mamy już domek. Będziemy też poza odcinkami trochę grać, więc nie będziemy cheatować na pewno. Akurat. Dlatego nie będziemy.
robić. Ale będziemy sobie trochę grać, może na live'ie, druga połowa kanału. Wbijajcie też na kanał julshie, na pewno będę tam występować. Ale nie bij kilofem, ty bij go mieczem.
Ale nie mam miecza, bo to jest ten.
No to stwórz sobie drewniany miecz tutaj. Przy tym.
Czekaj, tylko zabiję jeszcze tego.
Dobra, wiesz co? Na razie
Pomóż mi tego typka zabić.
to jest glutek.
Ja wiem.
Początki bywają ciężkie. Ała! Nie.
Czekaj, ja go już zabiję.
Dobra, chodź. Chodźmy teraz trochę pozwiedzać.
Masz. Tak tutaj jest drewno.
Widzę, że zabito cię.
Czekaj.
Wiesz co, poczekaj. A zróbmy tak. O, tutaj glutek jest.
Powoli.
Przeskocz go, chodź szybko. Przeskocz go. O nie, tu kolejny. Nie bój się.
Nie, ja się go boję.
Ale chodź, przeskocz go, chodź. Chodź.
On mnie uderzył.
Chodź, chodź.
Boże, jak to...
Chodź, ale chodź tutaj, no dobrze. I teraz musisz przeskoczyć w wodzie, dawaj. Szybko.
On
No i skacz. No i potem znów skacz. Znów skacz, skacz.
To
Skacz.
Boże, ja nie...
Nie wiem.
Tutaj na drugą stronę, zobacz. Tutaj masz i tak. I potem tak skaczesz.
Już umiem. Bo nie umiem po prostu.
Dawaj, no spróbuj, no to dojdziesz po mnie, do mnie. Już nie umiem za bardzo grać, ale dobrze. Jak widzicie, mam tutaj taką dziwną roślinkę. My już szliśmy tam, no wiecie. Tylko że zmarliśmy, no i tak się stało, że tutaj może być coś, ale muszę sobie zrobić pochodnie. Oj, ginę. Bo głupie slimy są tu. Idziemy szybko, może będzie coś. Oj. Nie wiem, czy lepiej iść tu, czy tam. Tu chyba nic nie ma. Tu może będzie. Jak widzicie, nocka już jest. Oj, tu slime jest. Musimy na niego uważać. Ała, tu oko jest, więc zabijemy. O, jest, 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 jest. Kurde! A więc już jest ranek, więc idziemy w drogę.
Z Julshi. Tak. Możecie też pisać jakieś porady dla nas na następny odcinek. Nie wiem, możecie na przykład powiedzieć, co możemy na przykład zrobić w następnym odcinku, tak na początek Terrarii też. Oj, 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 żebyś zaraz nie zginęła. Dobra. Chodź. Ale nie sobie tego slajma, poczekaj, poczekaj, zostaw go. Albo dobra, wiesz co, lepiej nie uciekaj, uciekaj. Chodź, uciekamy. Nie widać nic, więc. Możesz tutaj gdzieś, gdzie ja jestem, skoczyć. Tutaj skacz już. No. Będziesz musiała, będziemy musieli zrobić mostek. I chyba w następnym odcinku tak zrobimy. Jak następny. Kurde. No i
Bilinie. No i dobrze, sobie idziemy teraz. Trochę nam to potrwało, bo co chwilę po prostu giniemy od tych slime'ów, bo jest ich mnóstwo i przeszkadzają strasznie. Mam nadzieję, że zdążę wziąć skrzynkę otworzyć. Tym razem nie ma nikogo. Dobra. Teraz ją sobie rozwalimy. Rozwalmy też te pochodnie. Dobra, mamy pochodnie i idziemy dalej. Może coś ciekawego będzie. Zawsze. O, kolejna skrzynia, widzicie. Lutal. O, dla nas będzie akurat będzie, no. Rozumiecie, będzie włócznia. Będziemy mieć ja i już i broń. O, tam już jest pułapka. No i mnie zabije ten slime. Nie przeszkadzaj mi, panie. Nie widzę nic. Oj, dobra, postawili. Au! Ała, zostaw, zostaw, zostaw. Jest, dobra, mam.
No, bij. Dlaczego nie chcesz bić, głupi miecz? Jak widzicie, ten domek podziemny został okradnięty przez nas. Idziemy sobie teraz na górę. Tak. No i pójdziemy też w prawo dalej, zobaczymy, co tam jest. Teraz będziemy właśnie sobie robić armora. Mam 58 kaktusów, więc nie starczy za bardzo. Chyba. No nie starczyło mi.
A mam 58 życia.
A masz kaktusy ileś kaktusów?
0.
Dobra, to ci zrobię jeszcze mieczyk. A my się będziemy z wami żegnać. Piszcie. Dzisiaj będzie live'ik z Terrarii.
I będzie odcinek u mnie.
No tak, będzie odcinek u Julshi z Brawl Stars ze mną, więc jeżeli chcecie następny odcinek, to zostawcie 5 łapek w górę. My sobie wszystko też ogarniemy, możecie napisać jakieś porady. Wiemy, że musimy sobie ogarnąć domek, może zaczniemy z łowieniem w następnym odcinku, więc do zobaczenia, cześć Julshi, gdzie jesteś?